Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Dzisiaj do naszego studia mobilnego zaprosiłem żużlowca, który ostatnie, przez ostatnie dwa lata sporo czasu po wypadku na żużlu, lecząc kontuzję, spędził w szpitalach. I drodzy Państwo, ten żużlowiec niedawno otworzył własną klinikę, a jest nim Grzegorz Zengota. Witam, Grzegorz. No, szanuję ten pomysł, dystans w tej całej sytuacji, bo było niewesoło, a ty potrafiłeś na końcu obrócić to w żart. Jak to z tą kliniką? Jesteś tam lekarzem, dyrektorem, czy...
Pacjentem. <laughs> Dzień dobry Państwu. E, tak, moja rola była e, właśnie jako pacjent, bo poprzez ten okres e, głównie w tej roli e, występowałem w tych szpitalach e, i chciałem w pewnym sensie no to no, no tak grubą krechą odciąć, e, bo za dużo tego w ostatnim życiu, w ostatnim jakby okresie w moim życiu było, więc liczę na to, że już los mnie trochę oszczędzi. Już teraz jakby ten wypis, który dostałem na tej mojej imprezie podsumowującej sezon, już, już, już będzie ostatnim wypisem, jaki w życiu do ręki wziąłem i, i teraz już będzie pełna koncentracja już na, na jeździe, na, na treningach i, i na wygrywaniu.
To ja tylko tak uzupełnię, że zorganizowałeś zakończenie sezonu żużlowego. Zaprosiłeś swoich sponsorów, osoby wspierające, przyjaciół, kolegów. No i, i, i tam właśnie ta klinika jakby zadziałała. Skąd pomysł to właśnie?
Tak, tak. Chcieliśmy po prostu odwzorować te warunki szpitalne, które ja na co dzień miałem i stąd też przystawka typowa, typowo szpitalna, bo była kanapka, w sensie jedna kromka chleba, plaster szynki i kostka masła, czy tam mały serek Hochland. No tak to funkcjonowało, to, że my jeździmy na żużlu, no to to nie znaczy, że nam się gdzieś tam w tych szpitalach inaczej jakby usługuje. To ja byłem pacjentem i, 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 i normalnie te, te jedzenie szpitalne, które gościom przygotowałem na mojej imprezie, no z takiego korzystałem na co dzień, ale o to właśnie chodziło, żeby może w pewnym sensie pokazać, jak, jak ktoś nie miał doświadczenia, czy, czy, czy nigdy nie był, nigdy nie korzystał i bardzo dobrze, bo nie ma, że tak powiem, to z niczym przyjemnym się nie wiąże.
To teraz, teraz Grzesiu, już tak poważnie.
Więc
Ten wypadek wtedy, będąc zawodnikiem motoru w tej Hiszpanii, yy, na tym krosie, Ja się wielokrotnie zastanawiałem, jak trzeba mieć silny charakter, jak silną wolę trzeba mieć, żeby, żebyśmy dzisiaj mogli znowu się spotkać, porozmawiać. Ty jesteś w treningu żużlowym, nadal jesteś tym żużlowcem, ale wtedy naprawdę było niewesoło.
Tak, no to był trudny okres w moim życiu, ale te, te zakończenie, które w tym roku przygotowałem, no chciałbym odciąć to, to, to już nie wracać do tego, to już jest historia, która owszem zostawiła ślad na moim ciele, więc, więc, ale te, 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 to już jakby było i, i, i chciałbym to zamknąć, ten rozdział, chciałbym zacząć nowy rozdział, który będzie bardziej oparty o, o, o różne fajne przeżycia i, i które w pewnym sensie no, no chciałbym, żeby no, no jakby zrekompensowały mi ten ból, który przeżyłem.
Nie, zgoda, to było, zamykamy temat, to historia? No to zapytam tak troszeczkę inaczej. Kaj pieronie cię tam ciepło na Gliwicką do Rybnika?
A no tak los sprawił, że już od kilku sezonów było blisko, żebym trafił do Rybnika. Wcześniej to się nie udawało. W tym roku tak się złożyło, że jakoś te, te klocki, puzzle tak się poukładały, że, że, że jestem w rybnickim klubie i, i jestem dobrej myśli na tą współpracę. Nie chciałbym mówić już wybiegać jak dal- jakoś daleko, że, że czeka nas head, head lat i tak dalej, bo to czas pokaże i, i życie pokaże, jak długą historię razem wspólnie zapiszemy.
Życie. A ten zakończony sezon w barwach Polonii Bydgoszcz, no co prawda yy, zakończony wypadkiem znowu, no niestety wypadkiem. Yy, jak ty byś mógł w kilku zdaniach o, ocenić sytuację, wynik?
Podsumować tak zeszłoroczny sezon, rozumiem mam. Nastawiałem się na, na lepszy rezultat. Te trzy spotkania, które odjechałem rok wcześniej, właśnie zaraz po powrocie na tor, takie napawały mnie takim, taką właśnie nadzieją, optymizmem, że faktycznie e, mogę jeździć, mogę wygrywać, e, odpowiednio się jak przygotuję, no to, e, to, to, to chciałem wejść jak z przytupem w ten sezon, ale jednak tych zmiennych było dość dużo, bo e, raz, że e, zmieniłem tunera, e, trochę team inaczej wyglądał, no, no, no jakby tych kwestii jakby takich dosyć dużo było, które się nawarstwiły i, i jak ten, jakby ten początek nie ułożył się tak jak bym tego chciał, spotkanie zaczęło uciekać i, i, i ciśnienie przez to zaczęło rosnąć.
Dały taką nadzieję. Duże zmiany nastąpiły.
Moje oczekiwania co do, co do tych wyników były dużo większe, więc wewnętrzna frustracja też we mnie narastała i jakoś musiałem w pewnym momencie jak, no, no, Otrząsnąć się i, i już koniec czasu na próby, na testy, tylko, tylko trzeba było jakoś już starać się wyciągnąć to, co najlepsze z tego sezonu i starałem się gdzieś tam już wchodząc na właściwe tory, już sprzętowo poukładać to wszystko tak, że, że odnalazłem tą prędkość, której nie miałem na początku sezonu, ale to jak się to udało, no to za chwilę jeden upadek właśnie w czerwcu. W lipcu wróciłem na tor, zaledwie miesiąc odjechałem i kolejny upadek i potem już upadku drugim nie udało się wrócić, że tak powiem, do ligowego ścigania, aczkolwiek koniec września i cały październik praktycznie wykorzystałem na treningi, na jazdy, żeby skończyć ten sezon na motocyklu, żeby odnaleźć ten luz psychiczny i fizyczny na motocyklu, te, te, te takie flow. Myślę, że mi się to udało, a też ten spokój, który miałem, bo nie było ciśnienia, że trzeba być przygotowanym na jakieś zawody, no to, to mi bardzo dużo dało, bo, bo mogłem potestować, popróbować, odnaleźć te ustawienia, których mi brakowało na początku sezonu w niektórych silnikach i, i zobaczymy, jaki efekt tego będzie na starcie nowego sezonu.
Wiem, że nie chcesz rozmawiać o tych wypadkach, bo to nic przyjemnego, ale w tym Rybniku nawet w telewizji trudno się oglądało to, to zderzenie. No to nadjeżdżający tir, już, już nie pytam, co czuje zawodnik, bo to ułamki sekund, ale czy ty później to oglądałeś ten cały wypadek, ten karambol na powtórkach telewizyjnych? No i co byś powiedział?
Tak, <laughs> oglądałem to kilkakrotnie, widziałem te całe zdarzenie. Ja oczywiście jakby o, mogę mówić o swoich odczuciach z toru, bo to, to są ułamki sekund, jak to się dzieje i ja tak naprawdę nie widziałem Rune Holty, który podąża i nie słyszałem go co najlepsze. Byłem przekonany, że jadę zdecydowanie z przodu i, i już mnie Rune jakby nie złapie. Nawet nie wiedziałem, że to Rune jedzie za mną. I wchodząc w ten ostatni łuk, gdzieś tam trochę za bardzo może się rozluźniłem i wjechałem lekko za, za daleko i to spowodowało, że pozwoliłem temu Runemu, Runemu dojechać do mnie, a Rune po prostu wykorzystał ten fakt, przez krawężnik tam wjechał pode mnie i jak ja bym go wcześniej zauważył, być może by do tego nie doszło, bo ja bym spokojnie sobie zrobił nożyce i bym go minął, bo, bo, bo byłem w lepszej, że tak powiem, sytuacji, bardziej rozpędzony, a przez to, że on mi te koło zabrał, jakby, no to czego się nie spodziewałem, nie widziałem, no to straciłem kontrolę i, i jakby to, co już się później wydarzyło, to Państwo widzieli, bo się tylko obróciłem i zauważyłem dwóch nadjeżdżających zawodników, więc tak naprawdę jeszcze się nie zatrzymałem, głowę miałem obróconą w tył i już wiedziałem, co mnie może czekać i,
Niczym Pendolino.
I co ciekawe, no po prostu instynktownie w tej sytuacji jakoś się poddałem temu, co się, co się wydarzy. Lekko podskoczyłem, co nawet nie wiedziałem, że, że to zrobiłem, ale mój organizm po prostu, to, to, to samozachowawczy jakiś instynkt po prostu we mnie się odezwał i, i tak to się potoczyło. I całe szczęście, że to się tylko skończyło na połamanych żebrach, bo uważam, że w takich sytuacjach no, e, mogłoby to e, potoczyć się zdecydowanie gorzej. E, żebra się e, owszem połamały, ale e, wskutek tego, co się no jakby w tym, e, w tej sytuacji wydarzyło, no to to chyba najmniejszy wymiar kary.
Sezon skończyłeś, decyzja twoja czy decyzja Polonii Bydgoszcz, że jednak doszło do, do rozstania tutaj, drogi się rozeszły w tym okienku transferowym listopadowym?
No jakoś od początku nie było chemii w tych rozmowach, więc podskórnie czułem, że chyba, chyba jakoś te drogi nasze nie idą we właściwym kierunku. Ja już jakby wielokrotnie podkreślałem.
A nie mieliście powiedziane wprost, na przykład sobie nie powiedzieliście w cztery oczy z prezesem, że my mamy plan inny, ty masz inny plan, czy
No właśnie tego brakowało może, bo ja dość długo łudziłem się, że ten plan jest taki, że no, no jest oparty na mnie, bo jak, jak zostałem jakby zrobiony kapitanem zespołu, jakby liczyłem na to, że, że to się nie skończy po jednym sezonie, tylko będzie trwało dłużej, ale tak się nie podziało i szkoda, bo dobrze się czułem w Bydgoszczy, zadomowiłem się z kibicami, złapałem taką jakąś fajną, fajny kontakt i, i nie zakładałem w zasadzie, że ta droga skończy się tak szybko, no ale jesteśmy sportowcami i te nasze życie nie zawsze jakby idzie tak, jak byśmy tego chcieli.
zaplanowali?
I w efekcie jestem teraz w Rowie Rybnik i, i liczę na to, że po prostu, że razem wspólnie napiszemy fajną i dłuższą historię.
Ty mówisz, że złapałeś dobry kontakt z kibicami, ale ja mam wrażenie, jestem nawet przekonany o tym, że ty gdzie byś nie trafił, ty jesteś na tyle sympatycznym człowiekiem, że ty wszędzie znajdujesz dobry kontakt. W Częstochowie dobry kontakt, w Lesznie bardzo dobry kontakt i zawsze dobrze cię kibice wspominają. W Lublinie nie miałeś wielu okazji, a, a myślę, że gdybyś się pojawił teraz na stadionie Motoru, byłyby brawa, standing ovation. Taki jesteś.
No to bardzo mi miło, że tak mnie, tak mnie kibice odbierają. Ja jestem z reguły człowiekiem takim ugodowym. Nie szukam, że tak powiem, konfliktów czy, czy wrogów sobie, więc zawsze okazuję szacunek kibicom. Staram się przynajmniej, poświęcam czas, staram się być dostępny. Dużo wspólnego poprzez swoje social media, czy, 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 czy Zengi T V też jakby robiliśmy dla, dla fanów i, i być może to są rzeczy, które gdzieś tam kibice pamiętają i, i miło wspominają, więc, więc miło.
A, ale żeby nie było aż tak słodko, to gdzieś tam w tym okresie transferowym pan Witek Skrzydlewski, prezes Orła Łódź, troszeczkę tam gdzieś y, lekko pomstował. Faktycznie było coś na rzeczy? Nie znaleźliście porozumienia?
No znaczy ja <laughs> jakby rozmawialiśmy, no ale e, ja już gdzieś, gdzieś mówiłem w pewnym sensie nie rozumiem dlaczego akurat pan Witek tak gdzieś tam e, uważam trochę, trochę e, poniżej pasa to było, bo, bo tak naprawdę pan Witek jakby chciał, no to pewnie bym dzisiaj jeździł w Łodzi, ale, ale jakby nie wykazywał przez długi czas jakiejś inicjatywy. Na początku e, owszem, spotkaliśmy się, w zasadzie e, trzy godziny chyba rozmawialiśmy o wszystkim dookoła, tylko nie o tym, e, o, o, o konkretnych <laughs> rzeczach dotyczących e, wspólnej przyszłości, e, ale na koniec wystarczyło pięć minut, żebyśmy znaleźli e, właśnie nić porozumienia i się dogadali. E, A, a po tym spotkaniu pan Witek nie odbiera telefonu, no to, no to jakby no trudno tu jakby jak, no coś wspólnie, że tak powiem, dopiąć i zbudować. Bo przez trzy czy cztery tygodnie, no, no uważam, że tak się nie prowadzi rozmów, to jest mało profesjonalne, i, a później jakby w efekcie podsumowuje się to spotkanie tak, że, że zawodnik nagle e, nie wiem, przedstawia się go w takim świetle, że chciał więcej. Nie, ja, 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 ja wręcz w pewnym momencie uważam, że trochę poniżałem się jako sportowiec, jako, jako zawodnik, bo wręcz się narzucałem i to nie powinno tak wyglądać, bo bardzo chciałem jeździć w Łodzi i, i to było niesmaczne po prostu. I w momencie, kiedy pojawiła się alternatywa, no to, to ją wykorzystałem i i dlatego tak to się wszystko potoczyło. Jestem dzisiaj w Rybniku, z czego bardzo się cieszę.
Czy w Rybniku u twojego nowego pracodawcy już tak rozmawiacie szczerze, oficjalnie, co was czeka, jakie plany, jakie założenia, jakie są oczekiwania władz klubu, kibiców, prezesa Krzysztofa Mrozka?
Ja uważam, że mamy taki zespół, że trzeba temu zespołowi dać czas i taki kredyt zaufania. Jeżeli prezes, myślę, że to rozumie i kibice też jakby za tym pójdą, to ten zespół może naprawdę zdziałać fajne rzeczy. Ile tego czasu potrzebujemy, tego nikt z nas nie jest w stanie powiedzieć, bo każdy jakby ma jakiś tam trudniejszy okres za sobą i sportowo udowodnił, że może dużo, a, ale musi tą formę jakby ugruntować, żeby, żeby była większa powtarzalność, regularność i, i ten spokój, myślę, który byśmy dostali, w pewnym momencie zagra i, i możemy stać się zespołem nieobliczalnym. Czy to będzie w tym sezonie, czy to będzie za rok, jakby no trudno jakby o tym czasie mówić, bo to może być zaledwie kilka spotkań. Gdzieś gdzie to, to też zależy od tego, jak ten sezon się ułoży od początku. Jeżeli zaskoczymy, każdy odrobi lekcję odpowiednio, w co głęboko wierzę, i wykona swoją pracę już zimą i, i ta praca właśnie, którą wykona, od razu zacznie przynosić efekty na starcie sezonu, no to, to uważam, że, że będziemy tym zespołem, który będzie w stanie zagrozić każdemu.
Ty już pracę rozpocząłeś pod kątem przyszłego sezonu, bo właśnie jesteś chwilę po treningu. Yy, wcześniej zacząłeś.
No taki był mój zamysł. Sezon skończyliśmy już w sierpniu. W zasadzie e, chciałem jakby wyleczyć się ze wszystkich urazów, które miałem. To mi się udało. E, I, i chcę już właśnie nadrobić te zaległości, które mi się nawarstwiły, uzbierały w tym sezonie, e, poprzez też te urazy, które przebyłem, e, żeby to wszystko poprostować e, i, i dobrze wejść w sezon, bo uważam, że że tego mi brakowało przed zeszłym sezonem. Różne rzeczy jakby stawały na przeszkodzie, żeby tą zimę odpowiednio przepracować. To były rzeczy niezależne trochę ode mnie, bo też jakby po kontuzji musiałem moje nogi się nauczyć tej, tej pracy i efektywności tej pracy w odpowiedni sposób. Teraz już jakby uważam, że w stosunku do tego, w jakiej jestem dyspozycji i, i, i tych rzeczy, które mogę robić, no to, no to jest to niebo a ziemia. I, ale efekty, <laughs> jakie tego będą, zobaczymy na starcie sezonu, bo e, tak jak mówię, dobrze na razie e, wchodzę w ten okres przygotowawczy i jestem dobrej myśli. E, wkładam e, mega e, swoje takie zaangażowanie w to, żeby właśnie odbudować swoją formę sportową z różnych stron i, i tej warsztatowej, teamowej, mentalnej, fizycznej. Z każdej strony tutaj Poczyniłem duże, duże zmiany i, i sam jestem ciekaw tego, co przyniesie nowy sezon.
To już tak na koniec, powoli kończąc, może troszeczkę mniej o tym żużlu. Święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami. Czy u Was przy stole wigilijnym będzie czas odsunąć żużel na bok? Bo coś mi się wydaje, że chyba jednak nie Grzegorz Zengota, Mateusz Tonder.
Hmm.
Ten żużel Wam towarzyszy chyba dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jak to wygląda?
Ale to, to, to są rzeczy, które mnie nie, osobiście nie męczą, jak się o nich rozmawia. Żużel od dawna, że tak powiem, w moim życiu się przewija, więc dla mnie to jest w pewnym sensie przyjemność. I oczywiście przy stole, jak, jak jest <laughs> taka rodzina żużlowa, no to, to trudno te tematy pomijać. Aczkolwiek jak się spotykamy prywatnie, no to jakoś dużo tego jakoś usilnie o tym nie rozmawiamy. Są inne rzeczy i każdy z nas jest świadomy tego, że, że, że gdzieś tam faktycznie no, no jakby ten żużel jest w naszym życiu, ale, ale, ale są też inne, inne sfery, <laughs> o których też można porozmawiać i
Granice są też. Czyli, czyli prezentów pod choinkę nie robicie sobie typowo żużlowych. <laughs>
nie, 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 gdzieś pomijamy ten, ten fakt. Są, są, tak jak mówię, też, też inne rzeczy, które na, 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 o których rozmawiamy, czy, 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 czy też no, czy, czy czas jak spędzamy, no to, to, to nie jest to tylko i wyłącznie żużel, żużel, żużel. Ja wiem, że e, najlepsi mistrzowie mówią, że e, mam tutaj na myśli słowa Tony Rickardssona, tak, że żużel trzeba jeść, żużlem trzeba żygać i żużlem trzeba no, rzucać w toalecie, nie?
Rickardssona. I wtedy się zostaje mistrzem świata, tak?
<laughs> Żużel. E, tak, ale to, to, to też myślę, że każdy ma swój taki mm, wewnętrzne poczucie tego, ile tego żużla w tym życiu e, trzeba, trzeba mieć, tak?
Jasne. Zachować proporcje odpowiednie.
E, dokładnie i, i, i jakie te proporcje powinny być, więc e, ja uważam, że u mnie jest to no, w zdrowych ramach, takich jakich e, chciałbym, żeby to było.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę Ci, żeby ta klinika, która powstała ostatnio w Bydgoszczy, zamknięta i nigdy nie została otwarta, już nigdy jej, żebyś nie miał żadnej okazji.
Już zamknięta, już zamknięta, tak. Tak. I żadnych pacjentów nie obsługujemy i, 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 i koniec. <laughs>
I tylko widzimy się na stadionach żużlowych i, i w życiu codziennym, tak jak ty zawsze, z uśmiechem, zadowolony, uśmiechnięty człowiek, wesoły, pozytywnie nastawiony.
Tak jest.
No i bardzo dziękuję, Grzegorzu, za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło E, Przy okazji chciałem pozdrowić e, wszystkich kibiców w całej Polsce. E, I co, no mamy okres teraz lekkiej posuchy, ale to jest okres po to, żebyśmy trochę odsapnęli od tego żużla, nabrali głodu i w marcu czy w kwietniu spotkali się na nowo z zapałem do kibicowania wy, a my do jeżdżenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.